Szczęść Boże, zanim zaczniemy, zatrzymaj się na chwilę. Jeżeli jesteś zmęczony, jeżeli cię serce boli, jeżeli myśli uciekają, nie musisz dziś mówić pięknie. Wystarczy, że będziesz słuchać. A jeżeli możesz, zrób teraz jeden prosty znak. Połóż dłoń na sercu i powiedz w ciszy: Jezu, bądź przy mnie. Panie Jezu Chryste, przychodzę do Ciebie taki, jaki jestem, jaka jestem. Jeżeli chcesz, możesz teraz na chwilę zapauzować ten film i napisać w komentarzu imiona osób, za które chcesz się pomodlić. Może to być też Twoje imię. A potem wróć do tej modlitwy i już bez żadnych przerw wysłuchaj jej do końca. To naprawdę wystarczy. Pan Bóg widzi Twoje oddanie.
Przychodzę do Ciebie z moją starością albo z moim lękiem przed starością, z moim zmęczeniem, z bólem w krzyżu, w kolanach, z tą samotnością, której czasem nie umiem nikomu powiedzieć. Przychodzę z pamięcią, która wraca do rzeczy trudnych, z tęsknotą za tymi, których już nie ma przy mnie i z troską o dzieci i wnuki. Ty wiesz, co jest we mnie, bo Ty widzisz człowieka do końca. Proszę Cię, Jezu, nie pozwól mi dziś zostać samemu z ciężarem, który dźwigam. Usiądź obok mnie w moim domu. Wejdź w moją kuchnię, w mój pokój, w moją ciszę. Wejdź w moje wspomnienia i w moje myśli. Ja nie chcę już walczyć sam. Ty jesteś Panem. Ty jesteś moją nadzieją. Jezu, ucz mnie oddychać spokojem, który płynie od Ciebie. Ucz mnie nie panikować, gdy przychodzą złe wiadomości, gdy coś boli, gdy lekarz mówi słowa, których się boję. Ucz mnie nie wybiegać w przyszłość z lękiem. Daj mi łaskę jednego dnia, jednej godziny, jednej chwili. Ja nie proszę o życie bez krzyża, ale proszę o serce, które nie pęknie pod ciężarem krzyża. Proszę Cię, Jezu, o pokój. Taki prawdziwy, nieudawany. Pokój w nocy, kiedy nie mogę zasnąć. Pokój w dzień, kiedy człowiek czuje się bezużyteczny. Pokój, kiedy przychodzą myśli, po co ja jeszcze żyję? Panie, Ty masz sens dla każdego mojego dnia, nawet wtedy, gdy ja go nie widzę, nawet wtedy, gdy siły uciekają, nawet wtedy, gdy ręce drżą, a serce jest wrażliwe jak rana. Jezu, Ty powiedziałeś: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Ja dziś przychodzę, nie z dumą, tylko z prośbą. Pokrzep mnie, Panie. Daj mi łaskę prostoty, żebym nie musiał udawać silnego, żebym nie musiał uśmiechać się, kiedy w środku płaczę. Ty znasz mój płacz, nawet jeśli nie ma łez. Ty znasz moje modlitwy, nawet gdy są tylko westchnieniem.
Proszę Cię też, Jezu, za moją rodzinę. Ty wiesz, ile serca wkładam w tych, których kocham. Proszę Cię za moje dzieci, za wnuki, za tych, co są daleko i za tych, co są blisko, ale jakby ich nie było. Za tych, którzy się pogubili, za tych, którzy przestali się modlić, za tych, którzy odeszli od Kościoła, bo ktoś ich zranił, bo życie ich zmęczyło, bo zabrakło im dobrego przykładu. Panie, ja nie umiem ich naprawić, ja nie umiem ich zmienić, ale Ty możesz dotknąć serca tam, gdzie moje słowa nie docierają. Proszę Cię, Jezu, daj mi mądrość, żebym nie ranił ich dobrymi intencjami. Daj mi cierpliwość, żebym nie naciskał. Daj mi łagodność, żebym nie wypominał. Daj mi wiarę, żebym ufał Twojemu czasowi. Panie, ja oddaję Ci tych, których kocham. Oddaję Ci ich drogi, ich wybory, ich przyjaciół, ich serca. Oddaję Ci wszystko, co we mnie drży, kiedy myślę o nich. Jezu, postaw przy nich ludzi dobrych. Postaw przy nich słowo, które ich zatrzyma przed złem. Postaw przy nich Twoją łaskę, która potrafi zawrócić człowieka w jednym momencie. Jezu, dotknij też mojego domu. Jeśli w domu jest napięcie, kłótnie, ciche dni, jeśli ktoś pije, jeśli ktoś krzywdzi słowem, jeśli ktoś upokarza, jeśli ktoś poniża, proszę Cię, Panie, powstrzymaj to zło. Daj odwagę, by szukać pomocy i ochrony. Daj światło, by nie nazywać przemocy tak musi być. Daj siłę, by stanąć w prawdzie. Panie, błogosław małżonkom, którzy są na granicy. Błogosław tym, którzy nie rozumieją się od lat. Błogosław tym, którzy zostali zdradzeni i tym, którzy zdradzili, bo Ty potrafisz leczyć nawet to, co dla człowieka jest nie do poskładania. Jezu, proszę Cię także o moje zdrowie. Ty wiesz, co mnie boli. Ty wiesz, co mnie niepokoi. Ja Ci tego nie muszę tłumaczyć. Proszę, prowadź mnie do dobrych lekarzy. Daj mi rozum, żebym dbał o siebie. Daj mi pokorę, żebym przyjmował leczenie. I daj mi spokój, żebym nie żył strachem. Jezu, jeśli ma przyjść choroba, proszę, przyjdź razem z nią. Jeśli ma przyjść operacja, proszę, bądź przy mnie na sali. Jeśli ma przyjść słabość, proszę, niech ona mnie nie oddzieli od Ciebie. Daj mi łaskę dziękczynienia za każdy mały dar. Za ciepło w domu, za chleb, za herbatę, za dzień bez bólu, za telefon od kogoś bliskiego, za uśmiech. Panie, ucz mnie widzieć dobro, bo zło samo się narzuca.
Jezu, proszę Cię też o przebaczenie. Za moje grzechy, za moje słowa, za moje zaniedbania. Za te chwile, kiedy byłem twardy, kiedy byłem niesprawiedliwy, kiedy nie umiałem kochać mądrze. Ja nie chcę bronić swojego ego. Ja chcę mieć czyste serce. Umyj mnie, Panie, z tego, co ciężkie. Zabierz mi wyrzuty sumienia, które mnie niszczą, a zostaw te, które prowadzą do nawrócenia. Daj mi odwagę pójść do spowiedzi, jeśli trzeba. Daj mi łaskę pojednania z człowiekiem, z którym od dawna nie rozmawiam. Daj mi siłę powiedzieć przepraszam i wybaczam. Jezu, Ty jesteś miłosierdziem. Ja chcę żyć w Twoim miłosierdziu, a nie w poczuciu winy bez końca. Maryjo, Matko Jezusa, Matko moja, weź mnie za rękę. Ty wiesz, co to znaczy trzymać w sercu ból i nie robić z niego krzyku. Naucz mnie cichej wiary. Naucz mnie cierpliwości. Otul mój dom płaszczem opieki. Święty Józefie, opiekunie rodzin, bądź przy naszych domach, przy mężczyznach, którzy są zagubieni, przy ojcach i dziadkach, którzy milczą, przy tych, którzy nie umieją okazywać miłości. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce, strzeż mnie od złych myśli, od rozpaczy, od pokus, które niszczą. Panie Jezu, na koniec chcę powiedzieć tylko jedno. Ufam Tobie. Nawet jeśli nie rozumiem, nawet jeśli nie widzę wyjścia, nawet jeśli moje serce drży. Ufam Tobie, bo Ty już przeszedłeś przez śmierć i zmartwychwstałeś. A skoro Ty żyjesz, to mój strach nie ma ostatniego słowa. Proszę Cię, Jezu, pobłogosław mnie teraz, pobłogosław moją rodzinę, pobłogosław mój dom, pobłogosław mój dzień i moją noc. Daj mi jutro wstać z nadzieją, nawet małą, i prowadź mnie krok po kroku do nieba. Amen. A teraz, jeśli możesz, powiedz na głos albo w sercu jedno krótkie zdanie. Jezu, bądź przy mnie. I zostań jeszcze chwilę w ciszy. Niech Pan Bóg Cię umocni, da Ci pokój i błogosławi Tobie i Twoim bliskim.
Dziękuję Wam wszystkim za wspólną modlitwę. Do usłyszenia.